Kaczor, zestaw sylwestrowy.
Zostałem ublizany, nie przez psa.
Witam was serdecznie, Kaczorek, moja młoda, która kocha fajerwerki. E, tak, wiem, ciągle nagrywam w tej samej podkoszulce, Kaczor nagrywa ciągle w tym samym szmaciaku. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie zestaw sylwestrowy od Hestii. New Year's. New Year Safe?
Save. Nie, save. Save.
Nowy rok bezpieczny? Nie wiem. Za zestaw zapłaciłem na końcu internetu za osiemdziesiąt złotych i owy zestaw, powiem wam, wygląda naprawdę bardzo, bardzo owocnie. Wygląda dość ciekawie.
Bogato.
Zestaw jest wyprodukowany w dwa tysiące dwunastym roku! pierwszego czerwca. Ładna data. Zest- kod produktu H E zero dziewięć trzydzieści pięć. Zobaczymy, co owy zestaw.
A jaką ma gramaturę cały zestaw?
Powiem ci, że ciężko jest stwierdzić, bo...
Nie napisane.
Yy, bo to jest jeszcze taka stara etykieta.
Mhm.
E, czy jest cokolwiek napisane o gramaturze? Nie ma nic. Bączki do nabywania, sprzedaży nie jest wymagane uzyskanie dodatkowe bla bla bla, bączki i tyle.
Co ty mi założyłaś na ręce? Skarpety?
Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć dużych rakiet, które oczywiście w środku są puste. Grzesiu, odkładaj na boczek, a nie się brandzlujesz.
Daj.
Ja też.
Masz.
Od razu pozdejmuję cypelki.
Od razu ściągnijcie cypelki. Pięć takich dużych rakiet.
Zdejmę skarpetki, na razie twoje, mała.
Następnie mamy tutaj y, coś takiego. To się nazywa y, motylki.
Masz, ściągnij wujkowi tu, pociągnij.
Ale proszkiem do prania pachnie, ty. To w jakiejś fabryce proszku chyba jest trzymana, albo jakieś...
O, brawo.
Mamy motylki i takie ładne, kolorowe motylaski. Ładne, kolorowe motylaski. Następnie mamy coś takiego jak Happiness.
Tu wujkowi jeszcze otwórz.
I też takie fajne kolorki. Weź ten kij, bo mi zaraz w oko trafi.
Dlatego masakrowałem.
E, to chyba jakieś wulkaniki.
Dziękuję. Wszystko.
E, to jest wyrzutnia. Wyrzutnię postawić na równej powierzchni minimum trzydzieści metrów od ludzi i zabudowań. Wyciągniętą ręką podpalić ląd. E, I tyle. Klasa. Nabywanie, bla bla bla.
Mm.
N W P. Stara, fajna, zabytkowa pirotechnika. Tutaj mamy jeszcze coś takiego. Rainbow Super Effect. Wulkan. Hmm, taki wulkanik. Dość leciutki. Co tam dalej mamy? Mamy tutaj coś takiego. Trzymaj, młoda. Mamy tutaj Venus Valkyrie Buncher. O, młoda też wam pokazuje. O, patrz tam. Patrz tam, łobuzy. Następnie mamy tutaj Party Power Cracker.
Ona będzie później mnie zastępywać, zobacz.
Tutaj to jest petarda z gwizdem. Mamy petardę z gwizdem.
Oho, jestem ciekawy, jaki to gwizdek było.
Ja wiem, co to jest. To są te e, myszki.
A, też już wiemy.
Yang Gan Dang Gan. To te piszki takie tiu, tiu.
Yang, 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 yang.
Bardzo fajne, tylko trzeba uważać, bo latają jak chcą. Następnie mamy petardy Mars Planet. Masz, pokaż.
O, tak to wygląda. Mamy dwie paczki Mars Planetów. Eee, tak, tutaj mamy jeszcze petardy Master.
A, tu się wysypały chyba.
Takie petardy mas Meister. Oczywiście petarda wygląda dość fajnie, bo jest taka wielka, widzicie, takie duże petardy. No bez żadnych dodatkowych efektów. Ja sobie chyba jedną taką zachowam na pamiątkę. Jakie to kiedyś petardy były w zestawach sylwestrowych, nie? No i tam na końcu jest połamana taka o duża petarda. No ja mam kiedyś za dzieciaka się nabierałem na to. Mówię, taka duża, fajna, przypomina mi laskę dynamitu i, i ten uczuć, kiedy odpalasz i to było puh! A ty w cenie tego puh kupywałeś paczkę pikolaków za sześćdziesiąt groszy na promocji.
Mm.
sześćdziesiąt sztuk. No cóż, zapraszamy Was do oglądania. Bierzemy zestawik sylwestrowy. Dawaj rakiety najpierw, idziemy. O, Work and Harry, patrzcie, kaczorek idzie. Zobaczcie, jak się wczuł w rolę, idzie z tymi rakietami.
Idę, idę, idę komuś nawalić z rakiety.
Wali dymkiem, bo żeśmy rakietki testowali. Tam mamy naszą taką wyspecjalizowaną rurkę, żeby nie było, że z rączki, żeby nie było, że z jakiegoś krzaczka. Mamy taką fajną, amerykańską rurkę Panzerfausten. Uuu, ale poszła ładnie. I...
Uuu.
O, o, to tak zabrzmiało jak po grochóweczce czasami, wiesz, na kibelku.
Uuu.
Tak. Puh! Albo jak cię mocno przyciśnie i polecisz na dwójeczkę.
<laughs> No.
Nie? To tak... Taka... Może to taka... Pak, poszła, pak, zniosło ją. O, widziałeś ten efekt?
Uuu, efekt, efekty szybko znikają, panie.
Człowieku, efekt szybciej znikł niż zdążyłem pomyśleć sobie cokolwiek. O, te rakiety to ci powiem, zestaw za osiem dych, a tu na razie rakiety nie przynoszą chwały. Dawaj, leć, dziecino. I...
Słychać było, jak drylowała.
Kijek spadł.
No.
Słyszałem tylko taki jak szerszeń.
No właśnie o tym mówiłem, że jak leciała w górę, to podobny był dźwięk.
A teraz resztki plastików spadają z czubków. Bo nie, nie rozwala ich w drobny mak, tylko wiesz, duże kawałki. Bo za słaba rakieta była. I... Ładny, czerwony, ale... I tam widać, o, ta, o. Widzisz, spadająca gwiazdka jest tam.
Gdzie?
O, spada.
A.
Pff, ale trucicielski dym. Kaczorku, my smog wytwarzamy. Ale czuć już klimat przedsylwestrowy, nie? No. Jesień. Coraz bliżej święta. I... Różowy, ładny efekciki, to wszystko. I znów te opiły spadają. Ble. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam dalej mamy w zestawie.
Ale łuna, jak tak nie patrzysz, szedł przez świat.
No zobacz.
Gęsto.
Ale sikiera. Ale jaka śmierdząca, ty.
O, tu wyszliśmy. Dobra, patrzymy, co mamy w środku.
No, ale żeśmy nadymili.
Dobra, to co, wysypuję, nie?
No wysyp, wysyp.
Dobra, standardowo zaczniemy od wulkanu.
Pff, no. Tu gdzieś przy krzaczkach.
Strasznie leciutki, czyli pewnie dużo.
Czekaj, stanę sobie tutaj z boku, tu nie masz tylu tej, tej łuny.
Aha, już ja widzę, co jest w środku.
Jedna wąska rurka pewnie.
Tak.
Ale zobaczymy. O. Ty akurat w tej łunie żeś odpalił i widać tą łunę. Wiesz? Chyba będziesz musiał tam odpalać, w tamtą stronę.
No. Chyba tak.
Bo ja tutaj widzę tą łunę jak oświetla.
I co, te dwa naraz, te dwa takie same.
Tak. Uuu, damn. Taki. Nie za wysoki. Do dwóch metrów łącznie walił. Czas palenia niezbyt długi.
To jak zabezpieczyli?
Czym?
Folią i tym.
Dobra, dawaj folię, odpalaj. Ty, dawaj, nie, bo ja chciałem powiedzieć, pod, dawaj pod brzozą.
Dobra.
Dobra, stawiaj. Tu, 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 kaczorku, tu. Tam jest dymek. O, o, bardzo dobrze, chłopaku, uczysz się. Rakiety na minus. Ten wulkan yy, taki pół plusa. Zobaczymy teraz te mniejsze wulkany. U, ładny. <laughs> I sesja zdjęciowa, nie?
No. Patrz, jak gram. O, raz, dwa, trzy.
No. Dość szybko się wypaliło, ale dość efekty fajne też na pół plusa zasługują.
Dobra. Co to? Motylki.
Motylki, możesz tam odpalać.
Zrzucimy z trzy, z dwa.
Rzuć ze dwa.
Zobaczymy, jak lecą.
Czyli mamy jednego plusa <laughs> z tych dwóch wulkanów.
Zobaczmy, co to za małe cudzko. E, fajnie tak zawinął.
Fajny i fajny kolorek miał, nie?
No, czerwoniutki taki.
Czerwoniutki właśnie. Uuu.
Złapię, złapię, złapię! Aaaa, gorące!
Tak, a potem było ała, ała, ała.
Ła, ła, ła.
Dawaj, jeszcze odpal. Z, Z dwa. Fajne są, ile ich tam zostało?
Cztery.
Dawaj, zrób słoneczko.
A, tak o, dobra.
No, no, zobaczymy, czy coś z tego będzie.
Czekaj, ułożymy je tak, żeby one się tak w miarę nie dotykały.
Czy się będą stykać, czy nie stykać, byleby do góry były skierowane.
O. Tak.
No, widzisz?
O.
Fajne te motylki. Motylki daje, motylkom daje plusa całego.
O, tak. A tego, a tego odpalę obok.
Rakiety mają minusa. Dobra, odpal obok. Najpierw singla.
I plum. <laughs>
To to jest zabawa. Jednak motylki to jedna z takich zabaw.
Ale te, bo nie wiem.
A co to jest? To jest ta...
Przepal zapalniczką, kaczor, co się boisz? <laughs>
Dzieci, wiecie, nie, nie słuchajcie nas. Tylko jeśli...
Ty, wali mi z kiszoną kapustą, nie?
Tylko jeśli mówimy, że to jest przestroga dla was, to wtedy nas słuchajcie. Ale to, co my gadamy ogólnie, to nas nie słuchajcie. Nie wiem, co to jest.
Nasi widzowie są mądrymi osobami i wiedzą, jak prawidłowo odpalać pirotechnikę. I wiedzą, że my to robimy, jak odpalamy w głupi sposób, to robimy to tylko i wyłącznie w celach rekreacyjnych. Oraz rozrywkowych.
Aha.
To tam było napisane, że to jest wyrzutnia z tyłu.
To niezła wyrzutnia. Ja myślałem, ja myślałem, że jakiś mały pocisk z tego wyskoczy.
To nie jest wyrzutnia, nie? Ty, ale poczekaj, jak to wygląda w środku? Ty, nie, no to taki single shotcik. To wiesz co to teraz jest? Klasyk robi taki
No zobacz. To jest w środku.
pisk. No.
A, jest na dole, na dole.
Dobra. Sadzaj, odpalaj. Klasyk robi przecież podobno, taka fontanna, pisk i wyrzut. Tylko zobaczcie, to jest zestaw z dwa tysiące dwunastego roku, a Klasyk wypuścił właśnie te swoje takie T T T w dwa tysiące osiemnastym. I to coś wypluwa takiego jakiegoś flesza, nie? Przypuszczam, że jakby to zatkać, to byłaby jak petarda. Tu masz jeszcze jednego.
Jeszcze jeden. Znaczy ja już wiem, jak to wygląda w środku. To jest mały piszczek i on na dole podpala efekt ten cracklingowy.
Efekt. No. Ty, a weź odwrotnie postaw. No. Dara, dara, da, da, da. Nie, nie wystrzeliło wcale go. Tak powiem ci, nieźle.
Po trochu.
Też na plus.
Dobra, co tu jest?
Piszczki.
Dobra.
Party Power, cracker.
Zobaczmy. Co to... Uuu, dużo ich nie ma.
Party Power. Uuu, to tylko musisz rzucać. Tylko daleko. Uuu. Cio. Dobra, dawaj.
A co, myślę, że ktoś idzie?
Nie wiem, różnie tutaj przyjeżdżałem, kocha się przecież.
No tak.
Szybko odpalił. Tak jak miałby ląd y, szybki, nie? Podpaliłeś się od razu, pyk. Ale krótko się palą. Te od Funka aktualne, które są dostępne, yy, o wiele dłużej się palą. Jak? Pyk, pyk. Tak.
Dobrze, że one szybko gasną, bo jakby miało dłużej, to by mogły krzywdę.
Nie, bardzo, bardzo, bardzo krótko się palą. Te od Funka na przykład bardzo długo się jarają.
Ale poszedł w górę. Tamten kaput. Znaczy ja tym się nie lubię bawić, bo się boję, że w ślipie dostanę. To jest akurat jeden z pirotechnik, która jest nieprzewidywalna. Znaczy może się komuś podobać, nie? Chyba że ktoś nosi okulary. Dobra.
Mi tam się podoba. Petarda.
Petardka dawaj. Masterek odpala i wii! I... Nawet, nawet. Dawaj masterkę, odpalaj. Ty, tam jest rura, możemy do rury rzucić. Chodź do rury rzucimy. I wii! Dobra, dawaj, weź masterkę do rury. I te dwie paczki sobie zostawimy kiedyś tu.
Gdzie jest rura?
I te dwie paczki sobie zostawimy na luźne strzelanie. Pisz.
O!
Co?
Nie.
Co, lądu nie ma?
Z obu stron jest ta dupa.
Nie ma lądu? Nie ma.
Nie ma. Z obu stron jest dupa.
To zachowaj na pamiątkę.
No po co mi?
Jak to? Komuś pranka zrobić, powiedz, podpal petardę. Masz tutaj ziomek, ty dobra mocna petarda. Ty mu dasz i niech się głowi, gdzie tu jest ląd? Taka petarda do prankowania. Wiesz, o co chodzi?
Nie.
No Jezu, kaczor, no. Czy stary macie uczyć nowych sztuczek? Opatrzcie kaczora, wariata. Odpala jedną. To czub jeden. Wyplu... Wypluło ją.
No.
To co, jeszcze z jednej paczuszki postrzelamy? Dawaj jeszcze jedną paczkę. Opa, jeszcze jedna jest. Jedną pakę to zostaw.
Tutaj schowamy.
Będzie dla dzieci na pamiątkę. Dzieci z takich petard to, to się strzelało. I wii! Ty, ale wiesz co? Mi się jednak z jednej strony podobają te petardy. Bo tak fajnie wyglądają. Plus mają za wygląd, nie? Nie sypie się ta glina fajnie.
Nie, ja po prostu zawsze wiem, że jak takie ktoś daje petardy, to ja wiem, że to będą sylwestrowe i jak one będą strzelały.
Tak, to, to, to jest... Jak widziałem, takie, takie petardy były tylko dostępne na Sylwestra.
No.
To były takie typowo sylwestrowe petardy. Wii!
Tak, robiłem tylko typowo dla sylwestra.
Ty, i to wszystko będzie już z tego zestawu.
Tak. No.
Ty, no to powiem ci, jak zestaw za osiem tych, to tak nie za bardzo się nabawiłem. Jedynie z motylków była frajda, z tych wulkanów strzelających. Piszki tak średnio. Powiem ci, tak jak mam być szczery, to rakiety dupne były.
A teraz...
Ja takie trójkę daję tylko. Tak fajna akustyka tu jest. Tu jest fajna akustyka. Taka trójeczka słaba. I... Uhu, na czarnym prochu to jest, nie ma na flesza. Bo nie ma błysku. Widziałeś?
Mhm.
Jak jest na fleszu, to masz błysk, a tu masz normalnie taki puch.
Czyli tu to wszystko poszło, więc można to pakować.
Tylko zabierz tą petardę sobie do kielni.
No dobra.
Bo jak będziemy palić w piecu śmieci, żeby piec nie roz... pieca nie rozwaliło. Nie no, żartuję. Dbajcie o środowisko, nie palcie plastików. Eee, wbijajcie do sklepu Pirohit, link znajdziecie w opisie.
Dokładnie na dole.
Eee, na mój drugi kanał Machony bez spiny, bardzo fajny kanał, rozwijający się dopiero. Eee, na Kaczorka kanał.
Wystarczy piszecie kaczorek. I kaczorku, twoja ocena.
Test, pytanie, halpak.
No. A ocena zestawu?
Ten?
No.
Z osiem dych?
No.
Słabo.
Ja dam, ja dam trzy.
cztery.
Dobra.
No, no to... Pu.
E, czekaj, tam mam jeszcze śmietki, chodź pokażemy, że zbieramy.
No dobra. O.
Pamiętajcie, drodzy widzowie, dba... O, patrz, tu to kogoś puszka. No to też rzuć do zestawu. Nie będzie, żeby nie było. Po kimś zabierzemy tak.
Sprzątamy też po innych.
To jest dobry przykład, żeby nie było. Pamiętajcie, sprzątamy po sobie, po naszej zabawie. Żeby nie było. Matka Ziemia jest tylko jedna, nie mamy z planety zastępczej.
A to i tak jest w większości papier tu.
Tam masz jeszcze. Znaczy wiesz, no papier papierem, no ale wiesz, jak przyjdzie sto takich kaczorków podpala, no to się robi straszny syf.
O! Patrzcie. Fajny wulkan, duży.
No.
Fajny wulkan, duży.
A pamiętasz ten od Kellera kiedyś? Ten, co na głowę nakładałeś?
Taki wulkan, a tyle miał tego. A on, on tyle był pusty.
Tam chyba za trzy rurki były.
No.
No, czy to od Hestii, bo nie pamiętam.
Od... Nie, to jest nie pamiętam.
Trzymaj ta się mordy i na razie.